Chwała Bogu. Chciałbym, żebyśmy otworzyli trzy miejsca z Pisma Świętego. Pierwszy fragment, list apostoła Pawła do Galacjan, <clears throat> 4. rozdział, 15 i 16 werset. List apostoła Pawła do Galacjan, 4 rozdział, 15 i 16 werset. Cóż się tedy stało z tą waszą szczęśliwością? Albowiem daję wam świadectwo, że gdyby to było możliwe, wyłupilibyście sobie oczy i mnie je oddali. Czy stałem się nieprzyjacielem waszym, dlatego, że wam prawdę mówię? Kolejny fragment, Księga Daniela, 5 rozdział i 27 werset. <clears throat> Księga Daniela, 5 rozdział i 27 werset. Tekel. Jesteś zważony na wadze i znaleziony lekkim. Oraz Ewangelia Mateusza, 7 rozdział i od pierwszego wersetu. Ewangelia Mateusza, 7 rozdział i od pierwszego wersetu. Nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni. Albowiem jakim sądem sądzicie, takim was osądzą. I jaką miarą mierzycie, taką i wam odmierzą. A czemu widzisz źdźbło w oku brata swego, a belki w oku swoim nie dostrzegasz? Albo jak powiesz bratu swemu, pozwól, że wyjmę źdźbło z oka twego, a oto belka jest w oku twoim. Obłudniku, wyjmij najpierw belkę z oka swego, a wtedy przejrzysz, aby wyjąć źdźbło z oka brata swego. Do tego miejsca. Chwała Bogu za Jego słowo. W Księdze Daniela czytamy takie słowa, gdzie Daniel wyjaśnia napis, który był na wapiennej ścianie zapisany dla króla Baltazara i mówi, że słowo tekel oznacza jesteś zważony na wadze i znaleziony lekki.
Salomon w swoich przypowieściach mówi, że dwojakie odważniki są ohydą dla Pana. I może głównie dla dzieci bym powiedział, że był taki czas, że nie było elektronicznych wag. Jeżeli ludzie chcieli coś ważyć, to była waga z dwoma szalami. Na jednej stronie kładło się odważniki, a na drugiej stronie kładło się, na drugiej tej szali, towar, który chciało się sprzedać bądź kupić i w zależności od odważników one pokazywały wagę. To można było wyliczyć. Nawet kiedyś pamiętam jedną historię, czy ona jest prawdziwa, czy nie, to jest jeden temat, natomiast sama treść, ona może dużo pokazywać. Jak jednego razu jeden człowiek kupił na targu właśnie, gdzie były takie odważniki, taka stara waga, kilogram pomidorów i drugi zaczyna na cały głos, na cały targ krzyczeć i mówi: złodzieju, ty sprzedałeś 900 gram pomidorów, a mówiłeś, że to kilo. A że trafił na człowieka dosyć przebiegłego, to ten odpowiada i mówi: wybacz, nie miałem odważników i za odważnik robił mi twój kilogram mąki. Czyli ktoś, można powiedzieć, sam oszukiwał, 900 gram sprzedawał jako kilogram, ale kiedy sam został tak oszukany, to krzyczał: oszuście, złodzieju i można powiedzieć, sprawa wyszła na jaw. Może trochę zabawne, może nie, ale one przekazuje treść, którą chciałbym powiedzieć. Dwojakie odważniki. Podwójna waga, inna waga. Wiecie, nawet miałem jakiś czas temu pewną sytuację i byłem ciekawy tłumaczenia snu, żeby jeden z braci podzielił się, jak on by zrozumiał sen. I wiecie, wiedziałem, że ten brat miał pewną sprawę i była między nim a osobą, która mi się śniła we śnie, pewna, można powiedzieć, niezałatwiona sprawa. I czy niezałatwiona, czy jakaś nierozwiązana, mniejsza jak to nazwać. I osoba, którą chciałem zapytać, wiedziałem, że nie ma najlepszego zdania o osobie, która mi się śniła. I mówię, chciałbym otrzymać uczciwą odpowiedź, jak ktoś rozumie sen. I mówię, ale jeżeli ja powiem, że w tym śnie śnił mi się ktoś, o kim ta osoba nie najlepiej myśli, albo nie najlepiej widzi tą osobę, może tak, to a sen on pokazywał coś negatywnego tamtej osobie, myślę, no to może nie takie odważniki będą. I żeby sam przed sobą być uczciwy, mówię, nie powiem tej osobie, o kim był ten sen, nie będę wymieniał imienia, nazwiska, tylko opowiem treść i poproszę o wykład. Nawet w sumie mogę opowiedzieć treść. Wiecie, była pewna sytuacja u mnie w życiu, która dokładnie miała miejsce u mnie w życiu i z tym bratem, który mi się śnił. I można było sytuację odczytać w jeden sposób, że ja unikam tego człowieka, ale tak naprawdę był inny powód, dlaczego, nazwijmy, mieliśmy mniejszy kontakt, ja tego nie będę szczegółowo opowiadał. Natomiast we śnie śni mi się, że ten brat woła mnie i mówi: słuchaj, miałem do ciebie objawienie. I mówi, Pan Bóg pokazał mi widzenie, pokazał, że ty tak postępujesz, tak postępujesz. Mówi, i widzę w tym widzeniu, że diabeł wziął ołówek, namalował tobie obraz i ty tak i tak postępujesz. I wiecie, w tym śnie ten człowiek mówi i widzę, że diabeł wziął, mamo, pomóż mi słowo, ołówek po rosyjsku.
Karandasz.
Karandasz, tak? I śni mi się w tym śnie, ten brat mówi, widzę, że diabeł wziął karandasz i namalował ci obraz. I ty dlatego o tak postępujesz, dlatego tak się zachowujesz, dlatego o tak zrobiłeś. I wiecie, ja w tym śnie sam patrzę i myślę, no jak złożyć całą tą sytuację, która miała miejsce, to ona tak może wyglądać. Ale myślę to, że Bóg zna motyw mojego serca. Bóg zna moje serce. I przecież On wie, że taki nie był powód u mnie w życiu. I sobie myślę, no jak to tak zrozumieć? No przecież mówię, Panie Boże, Ty widzisz, że tak nie było. To może diabeł jemu namalował ten obraz. I wiecie, sen się kończy. I kiedy ja się budzę, to było o 5 nad ranem, to budzę się i przychodzi do mnie bardzo mocna jedna myśl. A żebyś wiedział, że sen jest prawdziwy, to słowo kalendarz to prawdziwe słowo oznaczające ołówek.
I ja wam się przyznam, że ja nie znałem tego słowa. Nigdy nie słyszałem, żeby ktoś po rosyjsku mówił karandasz. I kiedy ja wstałem o 5 rano, wyszedłem z pokoju, gdzie spaliśmy, poszedłem do drugiego pokoju, wziąłem ze sobą telefon, wbijam Google Translator i piszę słowo ołówek w języku polskim i daję tłumacz na język ukraiński. I w języku ukraińskim widzę, wychodzi oliwiec. Daję tłumacz na język rosyjski, a tam słowo karandasz. I wiecie, kiedy zobaczyłem, że słowo, którego ja nie znam, ono mi się przyśniło i zobaczyłem, że ono jest prawdziwe, bardzo mocno zacząłem zastanawiać się nad treścią tego snu. I zacząłem się zastanawiać, czy ten brat, którego ja widziałem we śnie, czy jemu diabeł namalował jakiś obraz i on przyjął pewną myśl do serca, czy jemu diabeł zaczął malować i ma objawienia, które nie są od Boga. I wiecie, żeby być uczciwym w tej sprawie, ja pytając jednego z braci, jak on by zrozumiał ten sen, ja w ogóle nie opowiadałem imienia, nazwiska, nic, tylko treść. I po co ja to mówię? Dlatego, że ja, żeby mieć taką uczciwą wagę, neutralną, chciałem, żeby człowiek podszedł do snu neutralnie, bez jakichś uprzedzeń do osoby. I Boże Słowo, ono mówi o królu Baltazarze: jesteś zważony na wadze i znaleziony lekkim. Został postawiony na wadze, z jednej strony były odważniki, z drugiej on, i to była Boża waga. Bracia i siostry, my mamy swoją wagę. I ja chcę powiedzieć, że my ważymy drugich ludzi. My oceniamy drugich ludzi, chociaż często nie znamy sytuacji, które dzieją się dookoła tych ludzi, ale mimo to my oceniamy i czy my chcemy, czy nie chcemy, my tak robimy. My oceniamy drugich ludzi i my oceniamy samych siebie. I Pan Bóg, On również ocenia drugich ludzi i ocenia nas samych. I ja chciałbym, żeby u nas zawsze była uczciwa waga, prawidłowe odważniki, żebyśmy sprawiedliwie sądzili, żebyśmy uczciwie siebie rozsądzali, abyśmy uczciwie na siebie patrzyli.
I Boże Słowo mówi, nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni, albowiem jakim sądem sądzicie, takim was osądzą. I jaką miarą mierzycie, taką wam odmierzą. Dokładnie taka sama miara będzie przydana. I dalej Boże Słowo mówi, czemu widzisz źdźbło w oku brata swego, a belki w oku swoim nie dostrzegasz? I Biblia mówi, że jeżeli widzisz u kogoś źdźbło, a u siebie nie dostrzegasz belki, znaczy, że jesteś obłudnikiem. Mówi obłudniku, wyjmij najpierw belkę z oka swego, a wtedy przejrzysz, aby wyjąć źdźbło z oka brata swego. To znaczy najpierw trzeba zrobić porządek u siebie, a dopiero później można wziąć się za poprawianie drugich. I wiecie, dlaczego to mówię? Bo miała pewna sytuacja miejsce dnia wczorajszego u mnie w życiu i ona mi pokazała, na ile ja potrafię inaczej ocenić drugich, a na ile inaczej siebie. I wiecie, wczorajszego dnia byłem umówiony z paroma pracownikami, że o godzinie 7 oni po mnie podjadą. 5 po siódmej ja do nich dzwonię. Gdzie jesteście? I słyszę odpowiedź. Już dojeżdżam, już, już, już prawie jestem. No to jak słyszę, już dojeżdżam, ubieram się, wychodzę i czekam 10 minut na dworze. Trochę chłodno było. I myślę, no by choć powiedział, no za 15 minut dojadę, czy za ile. Wiecie, a to 10 minut na dworze, chłodno mi, zmarzłem, wracam do domu i przyznam się, niezadowolony. Niezadowolony, myślę, jak on tak mógł zrobić, to mógł powiedzieć uczciwie, a ja mu pokażę swoje niezadowolenie, biorę klucze od drugiego auta, mówię, pojadę drugim sam i zadzwonię jemu. Wiecie, akurat siadam, odpalam auto, ruszam, on do mnie dzwoni, słuchaj, mówi, wróć, ja akurat podjechałem i widzę, że ty jedziesz. No myślę, dobra, odstawiłem auto z powrotem, klucz odłożyłem, wsiadam, myślę, powiem mu. A jakże? Powiem mu i siadam do nich do samochodu i mówię, słuchaj, to ty mi mówisz, że już podjeżdżasz, ja tu marznę, 10 minut ponad, choćbyś od razu powiedział, a poza tym, no już umówiliśmy się na 7, a to co 17 czy ile po. No wiecie, głowy pospuszczali, szef ma prawo, trochę im dogadał, wiecie, jadę i myślę, prawidłowo zrobiłem. Dobrze zrobiłem, należało się, ja jak najbardziej jestem sprawiedliwy. I tak uważałem mniej więcej do połowy drogi, może troszkę nawet dalej. Bo kiedy minęło połowa drogi, widzę, on się nic nie odzywa, drudzy się za bardzo nie odzywają.
I on mówi, wiesz, bo ja ci tak się przyznam, że sobie myślę, a jak troszkę się spóźnię, pewnie nic się nie stanie, bo jak kiedyś my na ciebie półtorej godziny czekaliśmy pod biurem, bo żeśmy się umówili na 7:00, a ty przyjechałeś o 8:30, to w sumie nic się nie stało. To pomyślałem, 15 minut, to i tak nie tak dużo, prawda? Bracia i siostry, wy nie chcecie wiedzieć, jak ja się poczułem. Ja myślę, jaki ze mnie obłudnik. Ja patrzę na niego, mówię, usprawiedliwiłeś się, nie ma problemu. W sumie 15 minut to i tak nieźle wam poszło. Wiecie, i on mi zaczyna mówić, że mówi, naprawdę były 2 kilometry, ale wszystkie światła na czerwono złapałem i 15, i tam jeszcze 10 minut to jechałem. No aż niemożliwe. Wiecie, ja rozumiem, 2 kilometry powinien w 2 minuty przyjechać, czy tam w ile. No przyjechał w 10 czy 12. Ale swojego półtorej godziny nie zauważyłem. Wiecie, aż mi wstyd. Ja szczerze mówię, gdybym mógł cofnąć czas, słowem bym się nie odezwał. Ani jednym. I ja później jadę i sobie myślę, jak ja mogłem jemu zwrócić uwagę o 15 minut, a nie zauważyć swojego. Bracia i siostry, można. Można swojego nie zauważyć, a u drugich zauważyć o wiele mniejszą rzecz. Ja chcę wam powiedzieć, ja źle się z tym czułem. Ja się czułem jak obłudnik. Ja sam nie myślałem, że może dojść do takiej sytuacji. I te słowo, ono bardzo mocno mnie uderzyło i sobie pomyślałem, że gdybym był osobą postronną z boku i miał ocenić swoją własną postawę, bardzo negatywnie bym siebie ocenił. Bym powiedział, to jest człowiek obłudny, to jest człowiek zakłamany, który nie widzi siebie, a dostrzega drobne rzeczy w drugich ludziach. I uczciwie mówię, gdyby ktoś mnie tak ocenił, niestety nie rozminąłby się w tym wypadku z prawdą. I Boże Słowo, ono mówi do króla Baltazara: jesteś zważony na wadze i znaleziony lekkim. Ale cały problem był ten, że waga była Boża. Jeżeli ja ocenię jakiegoś brata, albo jakąś siostrę, albo kogokolwiek innego negatywnie, to jeszcze nie znaczy, że Bóg taką samą ocenę wystawi.
Ale najgorzej, kiedy Bóg kogoś tak ocenia. Kiedy Bóg komuś wystawi taką ocenę. I w Piśmie Świętym my czytamy: nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni, albowiem jakim sądem sądzicie, takim was osądzą, a jaką miarą mierzycie, taką i wam odmierzą. To jak my postępujemy, dokładnie inni względem nas będą mieli dokładnie taką samą miarę. I Boże Słowo, ono mówi: nie odpłacajcie złem za zło, nie mścijcie się sami, ale zostawcie to gniewowi Bożemu. Dlaczego? Bo jeżeli my sami będziemy często sądzić, obronić się, oddawać złem za zło, to niestety to zło znowu do nas wróci. Albo Bóg nie chce, żeby ono do nas wracało. I trzeci fragment, który my czytaliśmy, to apostoł Paweł mówi do Galacjan: albowiem daję wam świadectwo, że gdyby to było możliwe, wyłupilibyście sobie oczy i mnie je oddali. Myślę sobie, jaka wielka miłość musiała być tych ludzi względem apostoła Pawła. Jaki wielki szacunek do jego pracy, do jego osoby, że ludzie byliby gotowi oddać nawet swój wzrok, żeby on go miał. I mówi, że ja składam wam świadectwo. To jest świadectwo apostoła Pawła o tych ludziach, że gdyby to było możliwe, nie było to możliwe, ale gdyby było to możliwe, wyłupilibyście oczy i mnie je oddali. I w pewnym momencie musiało się coś stać. I mówi, czy stałem się nieprzyjacielem waszym, dlatego, że wam prawdę mówię. I nagle coś się zmienia. Apostoł Paweł zadaje pytanie Galacjanom po tym, kiedy im powiedział prawdę, czy ja stałem się waszym nieprzyjacielem? Ja rozumiem, że apostoł Paweł zobaczył zmianę nastawienia Galacjan do jego osoby. Przyjaciele, i to jest wielki problem, że niestety my często mamy dwojakie odważniki. Jeżeli to zrobił brat Rysiu, którego ja lubię, no to widocznie taka wola Boża. Ale jeżeli to by zrobił brat Rysiu, którego ja nie lubię, no to bezbożnik jak tak mógł.
I niestety takie rzeczy, one znajdują się w nas. I apostoł Paweł, on mówi, że był czas, gdzie Galacjanie byli gotowi cierpieć, stracić coś, żeby oddać Jemu, ale po tym, jak on im powiedział prawdę, zadał im pytanie, czy ja stałem się waszym nieprzyjacielem, dlatego, że wam prawdę mówię. Bracia i siostry, prawda, ona jest dobra, choć my powinniśmy ją również umiejętnie dawkować. Pamiętam kiedyś jedna żona mówi do męża, mówi: słuchaj, bo ty wcale sobie nic z tego nie robisz, co ja ci mówię. A on odpowiada, mówi: słuchaj, gdybym ja wszystko to, co ty mówisz, brał do serca, to już dawno bym miał depresję. Wiecie, widocznie może troszkę dużo było informacji, których nie dałby rady znieść. I wiecie, nawet prawdę trzeba dawkować w miarę, tłumaczyć ludziom, pokazywać. I często Pan Bóg z nami tak robi. On musi dopuścić nieraz do jakiejś sytuacji, żebyśmy coś zobaczyli. I kolejny temat, który tu jest poruszony, to jest nastawienie względem drugiego człowieka. Bracia i siostry, nie może tak być, że jeżeli my kogoś lubimy, to mamy inne odważniki do tej osoby. Że jeżeli my kogoś nie lubimy, w ogóle nie powinniśmy nie lubić. Ale jeżeli do kogoś nie lubimy, nie darzymy sympatią, to mamy inne odważniki. Natomiast niestety często to jest. I Pan Jezus swojego czasu mówi, a sąd mój jest sprawiedliwy, dlatego że staram się wypełniać wolę tego, który mnie posłał. Kiedy człowiek stara się wypełniać wolę Bożą, kiedy stara się chodzić drogami Bożymi i oceniać swoje postępowanie, postępowanie drugich ludzi, tak jak Bóg tego chce. Kiedy my staramy się być w woli Bożej we wszystkim, to Pan Jezus mówi, sąd mój jest prawidłowy, dlatego, że staram się pełnić wolę tego, który mnie posłał. Jeżeli my będziemy starali się wypełniać wolę Bożą, to i my będziemy umieli dawać prawidłową ocenę i prawidłowy osąd. I dlatego ja bym chciał, aby Boże Słowo, żebyśmy konfrontowali się z tym Słowem i żebyśmy umieli widzieć siebie.
Że my mamy prawidłowe odważniki do swojej osoby i do drugich osób. I żebyśmy zaprosili Boga, aby On nas badał i On, żeby pokazywał, otwierał nam oczy, jak On nas widzi. Dlatego, że Pan Bóg powiedział do Baltazara: jesteś zważony na wadze i znaleziony lekkim. Jeżeli my będziemy sądzić bez miłosierdzia, bracia i siostry, na wadze będziemy sądzeni bez miłosierdzia. Jeżeli będziemy okazywali miłosierdzie, to na wadze również będzie i nad nami to miłosierdzie. I Pan Bóg, żeby nas nauczyć prawidłowego sądu, On nas będzie prowadził taką drogą, żeby gdzieś zmiękczyć, gdzieś zmienić, żeby nam pokazać, co w nas jest jeszcze nieprawidłowego. Bracia i siostry, ja jestem przekonany, że jeżeli my chcemy pełnić wolę Bożą, jeżeli my chcemy być szczerymi przed Bogiem, to nieraz Pan Bóg dopuści do takiej sytuacji, jak u mnie dopuścił, żeby pokazać, co naprawdę jest we mnie. Ja już nieraz podawałem ten przykład, ale jeszcze raz go podam. Ja kiedyś kupowałem pączki dla mojej żony, bo byłem przekonany, że robię to dla niej. Aż jednego razu ona mi powiedziała, że jeśli kupujesz to, co ty lubisz, to choć nie mów, że robisz to dla mnie, bo ja za tym nie przepadam. Wiecie, prosty temat, ale on naprawdę otworzył moje oczy. Wiecie, może wczorajszy dzień to była taka zwykła, prozaiczna sprawa, ale ja wam chcę powiedzieć, bracia i siostry, ona otworzyła moje oczy. Ona mi pokazała mnie samego i na ile niesprawiedliwy był mój sąd do tych ludzi. Że dla nich byłem bez miłosierdzia, a dla siebie miałem miłosierdzie. I ja bym chciał, żeby Pan Bóg, jeżeli my nie widzimy, żeby wprowadzał nas w takie sytuacje, ale nie po to, żeby nas sądzić, ale po to, żeby otworzyć nasze oczy, żebyśmy umieli zobaczyć siebie, abyśmy mogli radować się, że On nas wychowuje, że On nie chce, żebyśmy ze światem byli potępieni, ale że On nas wychowuje i karci, dlatego że On nas miłuje i chwała Jemu za to, bo On może otworzyć ślepemu oczy. On może nam pokazać to, co jest dookoła nas. I ja dlatego chciałbym nas zachęcić, abyśmy badali swoje serca, abyśmy sprawdzali swoje postępowanie z tym Słowem i abyśmy poprawiali nasze drogi, aby być miłymi przed obliczem Bożym. Amen.